Dzień dobry Państwu. Nazywam się Iwona Mroczek i jestem dyrektorem Centrum Handlowego Zielone Arkady. Centrum, które tak naprawdę oddamy do Państwa dyspozycji już jutro. Na powierzchni około pięćdziesięciu tysięcy metrów kwadratowych oddajemy do Państwa dyspozycji lokale handlowe, lokale usługowe oraz gastronomiczne. W naszej ofercie znajdziecie Państwo bardzo szeroki wybór marek dedykowanych do różnych grup wiekowych, kawiarnie, restauracje, biura podróży, banki. W centrum będzie można załatwić tak naprawdę wszystkie sprawy, łącznie z tym, że będzie można się zameldować czy też wyrobić dowód rejestracyjny, dlatego że mamy również punkt obsługi mieszkańców Urzędu Miasta Bydgoszcz. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na uroczyste otwarcie już jutro, to jest trzynastego listopada o godzinie ósmej. Pierwszy otwarciowy weekend to weekend rabatów, niespodzianek, promocji przygotowanych przez naszych najemców. Także wszystkich serdecznie zapraszamy na zakupy. Na zakupy nie tylko w ten pierwszy weekend, ale przez cały czas. Serdecznie zapraszam.